Dobry dzień, jedziemy do farmy. Jeździmy do farmy i teraz będzie taka trochę głupia misja. No ja wam powiem, że tutaj myślałem szczerze, że to ten domek, co tutaj jest na początku, to już jest farma. I szukałem tam bardzo długo, szukałem tam jakichś dokumentów, których musiałem znaleźć. Więc dobrze, że to mi się nie zapisało, jednak ten głos by mi się trochę ośmieszył. Cicho. Trzeba ich no po prostu wszystkich wyrąbać w kosmos i tyle. Nie ma się tu tutaj, o proszę. No i już wszyscy wiedzą oczywiście, co się dzieje. Chociaż to nie jest dziwne akurat. A dziwne jest to, że jest tak, tacy słabi są ci Niemcy. Ja jestem taki mega super, hiper ekstra. Mam tyle życia. Yeah. Pięknie dostał koleś jeden head, drugi head. Czuję się jak w biatlonie teraz. Strzelam do tych tarcz. Jadę na nartach, yeah. Jedziemy na nartach, szosujemy między zbożem, jakimiś sianami, tak. Właśnie mnie ciekawi, czy tu jest jakaś misja w zimie w tym Wolfensteinie? To było zawsze fajne takie. Tylko wiem, że ten Wolfenstein na pewno będzie krótszy od tamtego Wolfa, to nie ma chyba co gadać nawet. Tamten Wolfenstein to były godziny gry, naprawdę masakra. Dobra. Piękny strzał. Lubię takie bronie też, takie jednostrzałowe. Nie ma co naprawdę tutaj. Takie bronie to jest wypas. Takie bronie to jest wypas. Idziemy na górę. Bierzemy sobie tutaj złoto. No i tu już więcej w tym domeczku nic nie znajdziemy, trzeba iść dalej na farmę. To nie jest farma, jakby ktoś nie, żeby nie mieli się złudzeń, bo ja miałem... To nie jest w żadnym stopniu farma. O, cicho. Skąd, gdzie, po co, na co? Zachowałem spokój. Pięknie, panowie, tak się gra w Wolfensteina. Nie? Nie chwaląc się na łatwym, najłatwiejszym poziomie. Tak się gra mniej więcej, nie? <laughs> Dobra, bierzemy sobie tutaj amunicję, jakby ktoś nie miał. I sobie zeskakujemy na dróżkę. I sobie biegniemy po dróżce, to będzie niespodzianka taka mała od Niemców, bo oni sobie tutaj robią... Sobie jadą, akurat w tym momencie sobie przejeżdżali, nie? No. A, palą się, no! Dlaczego? I już wszyscy wiedzą na farmie, że ja tu idę. No nie lubię tego, tak jak tu jest tyle Niemców do zabijania, no ale... Chociaż... Zabijanie Niemców to jest raczej przyjemność, tylko mi szkoda Niemców, bo nie mają kogo zabijać w takich grach. I ich nie kupują raczej, no ale... No gin już tu, człowieku, mam cię. To jest właśnie taki głupi moment strasznie.
O Boże, ale nie fart, ale nie fart. O Jezu. Nawalają z wszystkich okienek. Teraz mi trochę źle wiatr wieje. W tym biatlonie. Dobra, ładuj to, ładuj, bo tu nie ma co jest. Oj, granacik pięknie mi ktoś rzucił na... W tym są lepsi niestety ode mnie. Zawsze ich tak zaprogramują, że granaty rzucają perfekcyjnie. Dobra, jeden dostał. Drugi nie dostał jeszcze, ale już dostał. Ale nie macie cela. Co ja chciałem zrobić teraz? Nożem? Stąd do nich tak, dobry pomysł to był. Dobra, myślę, że do tego domku możemy powoli iść. Chociaż na pewno nie są jeszcze wszyscy. I sprawa wygląda tak, no idziemy sobie. Nie miejcie złudzeń, że tu są wszyscy. Nie, nie, jeszcze przyjadą. Mam jeden materiał. Przeszukiwanie. O! Ulepszona trochę ta moc woalu jest, dobra. Pięknie, wziąłem sobie trochę tutaj tych materiałów zwiadowczych, których muszę szukać. Taki jest plan aktualnie. Cicho, ktoś tu kaszle. Dobra, fajnie. Złoto. Teraz jest taki plan, że panowie sobie musimy iść na górę o po schodach. Kolejne materiały zwiadowcze. Ktoś tutaj znowu ma fazę, do mnie strzela, jak nie wiem. Cicho, dobra, chcecie tak, to tak będziemy się bawili. Aha, tak się bawimy fajnie. Nie wiem, co ja chciałem zrobić z tą beczką, ale... Kolejne materiały. Zwiadowcze, mnóstwo broni. I tak to wygląda w Wolfensteinie. O, ktoś mi tu przyjechał, niemiła niespodzianka to jest teraz. Running. A, nie wysadziłem auta, szkoda, tak się nie da. A nie, da się jednak dopiero teraz. Pięknie, headshot. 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 Pięknie. Wolfensteinie. No trochę tak na razie nudą wieje.
Wieje trochę nudą. I teraz tak. O! Ile tych materiałów muszę wziąć jeszcze? A, dobra, teraz wiem, co trzeba zrobić. Teraz, panowie, nie wiedziałem, jak grałem wcześniej, ale już wiem. Jest takie słońce namalowane, to możemy sobie użyć mocy woalu i sobie tam przejść. No więc właśnie. Używamy i sobie tutaj bierzemy wszystko, co się da. No i teraz właśnie czuję się jak w Minecrafcie. W Minecrafcie tak właśnie było, jak tutaj będzie. No złoto. Budowaliśmy sobie domek i w tym Minecrafcie, tam sobie w tym domku jeszcze robiliśmy potężne tunele w dół i tunele się ciągły, była taka potężna linia tunelów. No i właśnie tak podobnie jest tutaj. Bardzo długa linia tunelów, która znajduje się, wejście do niej znajduje się w jakimś opuszczonym domku na farmie. No to naprawdę jest ciekawe. Kto by się spodziewał, że tu mają takie ukryte przejście. Ale przy Dawido ich rozwalił. Nie mieli szans. Ciekawe, kto was pochowa. Chyba Hitler. O! Matko kochana, co oni zrobili teraz? To ale tam gadają po dziwnym głosie, tam gadają. Ktoś tu zapieprza jak nie wiem, gepard. O, ja pier... Dawaj mi tu. Dziadek, koniec, no nie, i przeżył. To ja właśnie lubię się. Gdzie jesteś, dziadku? Gdzie jesteś? Dobiłeś kapturka. Wziąłem złoto przez przypadek. Dobra, tu tam... No nie jest dobrze na razie, wam powiem. Pomijając to, że ten frajer żyje, to jest... Nie jest dobrze. Kurczę, no nie spodziewałem się tego, że mi braknie naboi do tej broni. A, czemu nie? Macie wała wszyscy. No, to też nie wypaliło, to trzeba jeszcze coś innego wziąć. Trudno, panowie. Teraz się tylko mi pytanie jest, pozostaje... O, właśnie. Go, go, go. No i się odbijają te kule. To jest właśnie problem mój w tej chwili, że oni mają tą moc woalu i trzeba tego dziadka zabić i koniec mocy woalu. O Jezu, co tak czarno-biało się zrobiło? Tak źle już jest? Czy jest teraz pytanie, jak ich zabić, jak mają te osłony. Naprawdę, to mnie teraz... Kurde mać. Ale faza. No panowie, nie jest dobrze, wam powiem.
O, ale granata rzuciłem. No wcześniej było łatwiej, naprawdę. O, ten tam ma fazę, gada po japońsku. Co tu się dzieje? Zabiłem tego naćpanego frajera, jest. To jest też niezła broń. <clears throat> Alarmik sobie włączyli, wam powiem tak na marginesie. Jak tu będzie jeszcze koleś z fazą kolejny, no to nie będzie miło, bo to nie jest miłe, jak taki koleś wyskoczy. A, zbierać złoto jeszcze w takiej chwili, to jest niesamowite. A tu jest niezła faza też. Tam koleś ma jakieś super działko. Ze strefy 51 mu dali. Yeah. Tak, gdzie jest? Alarm włączyli. Nie wiem, czy dźwięk alarmu jest taki sam jak w Wolfie Return to Castle, ale nie wiem, nie wiem. Może? Chociaż nie, tam Win, tam tak było. Chociaż, nie wiem, nie wiem. Och, tak. Przyjąłem na siebie rakietę. No dobra, tu nie ma, tu trzeba zrobić taki manewr, żeby mi się te bronie jeszcze szybciej zmieniały. <coughs> Dobra. Gdzie on jest? Moc woalu, spowolnienie. Granat i tak doleci i tak, ale to wiecie. I tak czy siak doleci, ale jest dobrze. Ja myślę, że powoli trzeba kończyć odcinek, bo mi tam czasu na YouTube'a braknie, o ile już mi nie brakło i to już nie będzie kolejny. Więc na razie kończymy tutaj i zaraz wracamy. <clears throat>